Dzień doberek, witam na moim kanale. Odyniec Senior z tej strony, łowca bursztynów. Jest piękna pogoda, jest cisza. Kamperów jest trochę, ale przybywa coraz więcej ich. I dzień, film zaczniemy od, pewnie, pokażę wam od czego. Zobaczcie, od czego zaczniemy. Od śniadania.
Tak jest.
Welonka.
Welonka.
Ha, ha, ha.
Chodzi na stół.
A pokaż, co tutaj jeszcze masz.
Tam kiełbasa taka mała, pampuły, były pampuły.
A,
No to mówimy bułka, pampułka, wiesz?
no to kurde.
Welonka to smacznego Tadziu, bo e, jeszcze nałapiemy tych rybek. Kawę zrobiłem.
No to smacznego.
Smacznego.
Dowiedziałem się dzisiaj, że podobno w nocy były tu okręty podwodne. Tylko jak one tu tak blisko podpłynęły? Przecież tu mielizny są. Ktoś mnie oszukuje. Jakieś szpiony. Ale piękne, spokojne morze. To jest podobno ruski szpion, ucieka do Szwecji.
Tak, słuchajcie, tutaj senior, Odyniec senior, z nami z Eweliną.
Uważaj, bo wpadniesz do dziupli. Troszkę ludzi jest.
No, ładnie.
Znalazłem znowu takie coś, tylko białe. Zapytam eksperta, co to jest?
A to jest szkiełko morskie. To szkiełko musi czterdzieści lat błąkać się po dnie, tak, żeby takie było.
Dnie i szorować. No to mam dwie żółte i teraz dwie, dwie, dwa białe szkła. Chyba że czerwone znajdę jeszcze gdzieś. Ale to bliżej tam, yy, Rusji, Ru, Rosji. No. I co tam jest? Miałaby być sensacja, a wyszło jak zwykle. <laughs> Ale gorąco. Jesteśmy z dżungli, żeśmy wyjechali do miasta. Trzeba coś do zjedzenia kupić. I jakieś lody może zjeść. Zobaczymy. Volvo wysiadać.
Co, zakupy?
Zobaczcie, ile to na grilla idzie. Dla psa oczywiście. No, wybór jest. O, jest boczek grillowy. <laughs>
To wszystko rozstawimy, nie?
Ognisko?
No.
Stopień zagrożenia.
Zobaczcie, co, co tu się pakuje. Leśni, głodni ludzie.
No, te zjedzą.
Dawaj ten ten, jak będziemy nieśli.
Aha.
Idziemy na lody. Jeszcze nie wiem gdzie. O, jest tam żabka.
No, idziemy zobaczyć sobie. Bo dostaliśmy, słuchajcie, zaproszenie do pijarzy, dzwonią. Idziemy, zobaczymy.
Fajnie, chłodno. Zimno ci?
No, <laughs> standard.
Z Andrzeja.
Ludzi mnóstwo jest, no. W kawiarniach, w restauracjach full.
To i zajrzyj, czy jest, jak nie będzie, to idziemy zobaczyć.
Krynica morska stoi dzikami. Zobaczcie, to jest policjant. Dzik. Ha, kop. Nie wiedziałem, że miałem w rodzinie tyle osobistości. I z czego się śmiejesz?
Potrzebujemy pilnie, bo my po to jechaliśmy, nie?
Jesteśmy w parku.
No specjalnie, tak.
No, sto kilometrów, ja mówię, a jedziemy.
Kurczę, jakie fajne.
No tak, jakieś ciekawostek tutaj to o.
A ten olej kokosowy, jak zacznie wpierdziela się rano, wieczorem, wobec trzy miesiące.
A też mi nie wierzył, nie chciał, bo dostał te tabletki, wiesz, tego nie, tego ja mówię.
Ja zjadłem brukselkę na tor. Zjadłem Harry Potter, zjadłem Michałka na tor.
Coś pięknego, taki park.
Tak trzymało mnie, tak bijało, wszystko, wszystko.
Ha!
Palce śmierdziało, wszystko śmierdziało, pot, wszystko. Kurka.
Idziemy na lody.
Tylko
Kurka zamknięta jest, Andrzeju.
a na dole są, o, tak.
No to zobaczymy, czy będzie. Czy będą lody. Ty jakie?
Co dalej mamy?
No, mów.
Yy, ja tą gumową chcę. Zawsze biorę naturalne, kokosowe, wanilia
Gumę balonową i co jeszcze do tego?
i rajski kokos.
I rajski kokos pewnie.
Dobry wybór.
Tak.
A ja wezmę pistacjowe. To tyle. Ty jesteś z kanału Wyprawowanie, tak?
Tak, wyprawowanie, no. Oglądałeś?
No, no pewnie.
Dziękuję.
I, I wszystkich zapraszam do oglądania.
Super, zapraszam również.
Cieka- ciekawie gada.
Fajnie, dziękuję. Do, do zobaczenia. Oglądajcie.
No.
Tadeusz, zobaczymy, co tam się dzieje?
To jest z kanału Nomadowanie, tak? Przez duże V.
Tak, tak.
I gotowanie.
O. Widzisz?
Nomada. Także wpadajcie na nomadowanie.
Zapraszam, dopiero zaczynam, ale będzie, na pewno będzie się działo.
No. A to przygotowała na dzisiaj. Yy, yy, obiad, kolacja, śniadanie.
O nie, śniadanie już jest zaplanowane.
Tak, co innego.
Już? No to jedzcie i picie, a po stole nie?
Na śniadanie będzie kawa i ryba. Ryba będzie na śniadanie.
Ka- bez kawy.
A skąd rybę weźmiesz?
Yy, złapiemy z Tadeuszem.
Dzisiaj w nocy idziemy na wielkie polowanie.
Tak. A my na polowanie będzie, mamy wędki i...
Okej.
Zobaczcie te kartofelki, kurde. Normalnie to jest szlachta tu się bawi. Jest poranek. Trzeba iść zobaczyć, jak tam yy, plaża, czy istnieje. No i przy okazji zobaczyć, bo tutaj są śmietniki, a dziki chodzą i nam to nam rozwalają te śmieci. Zobaczymy, jak, jakich szkód narobiły w nocy. Piękny poranek. Tylko jakieś kopruchy latają. Morze spokojne, flaucik, ale to nic nie daje. Musi być troszkę burzy. Niekoniecznie z piorunami. Błękitne niebieskie morze. Lecimy dalej. Zobaczcie, jakie małe żyjątka tu żyją. Mróweczki. Pożyteczne stworzonka. Wracamy. Trzeba ustalić jakiś plan na dzisiaj. Dzień, za, dzień zaczynamy od deseru.
Tak, taki początek dnia, piękny.
<laughs> A gdzie trzeci? A tam. Przynieś łyżeczkę dla, me, dla konkubina.
Tak, niech przyniesie.
Sam przyniesie.
Tadeusz, dzisiaj się wybieramy gdzieś.
<laughs> Gdzie?
Zobaczysz, nie? Zobaczysz sam. Zobaczycie sami, gdzie pojedziemy z Tadeuszem dzisiaj.
Gdzie?
Pojedziemy na Górę Pirata. Skarby szukać. Tam nie masz skarbów, ale zobaczysz, co będzie. Tak? A gdzie jedziemy?
Do Azot i Nazot.
Zobaczymy, co będzie.
No.
Jedziemy do...
Jedziemy, jedziemy na zachód.
Na Monę...
Na zachód jedziemy.
Na... Tak, na zachód możemy jechać.
I tam będziemy. Ty zgubisz to, ja to znajdę i, i, i będzie wszystko ok.
Szukać. Tak. A monety ja pozbieram z plaży.
Tak, ja ci monety wszystkie dam, co z plaży znajdę.
A obrączki?
Ha.
Obrączki?
Jak znajdę, to ci dam.
Od gołębi też?
Tam nie ma raczej.
<laughs> Także fajnie.
W lesie, w lesie, po jastrzębiach.
Dobra. O. Tak nagrywamy. Nie wiem, czy ze słońcem.
No. Szukam sponsora na taki sprzęt. Tysiąc złotych to nie.
osiemset złotych.
O, następny youtuber. YouTuberka.
Tak, youtuberka, no. O, operator jest.
Tak youtuber działa na przyszłych youtuberów.
Tak, pracujemy.
Jak dziecko we mgle.
Ja lubię to robić.
Ja, ja wie, zauważyłem.
Nagrywamy. Tak, nagrywamy tutaj.
Czyż prawda? O, drugi youtuber.
Tak.
Tylko ten drugi youtuber dzisiaj poszukuje.
Jesteśmy już na plaży i szukamy. Piękna pogoda, ludzi trochę jest, ale tam jest więcej. Idziemy w tamtą stronę. Dobrze mówię?
Tak, w tamtą stronę trzeba. Kierujemy się na wschód.
No. Na wschód.
Tak.
Pierwszy sygnał i kapsel. <laughs> Idziemy dalej. Czysto jest. Wreszcie mam tu sygnał. Może w końcu coś wykopię, bo normalnie musi być głęboko. No nie, nie wiem. Nie wiem. Wykopałem jeden grosz, ale taki zardzewiały, że ojej. Nawet nie wiem, czy to grosz. Z wielkości wnioskuję tak. O, coś, coś mama nas znalazła.
Idziemy zobaczyć.
No, no popatrz, ona jest lepsza. Ja jeden grosik, a ona dziesięć, a ja nawet nie wiem, co to jest. Widzisz może, co to jest? Jeden grosz chyba.
Ale styrany.
No.
Tak to wygląda chyba, tak.
Dziesięć.
Nie, Tadzia!
Żółwik! O!
W końcu coś!
Pierwszy. Kawałek, kawałek ołowiu. Coś wędkarskiego mi się wydaje. Bo nie, nie inaczej. Lecimy dalej. Zaraz koło tego ołowika, nie wiem, jakiś destrukt. Monetka, chyba jeden grosz. Jest dwa ziko. W końcu jakaś konkretna moneta. Ale tu jest więcej ludzi, to i więcej gubi.
Tutaj, nie. Nie.
Więcej ludzi, więcej zgu zgub gubią, także spoko. Jest buteleczka. Tu będzie dwa ziko będzie. Jest dwa ziko, jest dwa ziko. No.
Dwie i pół godziny w słońcu wystarczy. Z tą dużą torebką to się trochę człowiek namacha. <laughs> Ale w sumie do tej pory cały czas chodziłem. Teraz jak tą snajperkę założyłem, to ona taka lekka. I teraz przełożyłem, tu to jest ciężar. Powoli zbliżam się do wyjścia. Godzinę półtorej żeśmy byli?
No.
Wtorek.
No, taki utarg dzisiaj. <laughs> Niewielki, ale jednak. Dzisiaj na obiad mamy coś, coś, coś. Zobaczcie, co to jest. Nawet nie wiem, muszę się dowiedzieć, co to za nazwa. Ha, musimy w cieniu jeść, bo taki upał jest, że nie idzie wytrzymać. Zobaczcie, kto idzie. Mama da. Co to mamy? Jeszcze, jeszcze inne rzeczy. Dobre. O, i czerwona kapusta, modra, zasmażana.
Zasmażana, tak jest.
No, a tu co jest?
Tu jest kaszaneczka z cebuleczką i z pieczarkami.
Zarąbiście. A nie mówiłem, że to raj?
Jeszcze będzie ten.
Pozdrowie, pozdrowienia z raju.
No o, o.
Nic się nie stało.
E, jeszcze buraczki będą.
Jeszcze buroczki. Buroki. Było i się zmyło.
I nie ma.
Zniknęło.
Ale tu kolega jeszcze ma chęć i, i gasimy światło i zaraz będzie wszystko.
Tak. Chęci są do jedzenia.
<laughs> Oj. I nazwiesz go Mama Da, tak?
E, przypuszczalnie tak.
Ty wiesz, ile piszą, teraz czytałem. Ciut nie ciut do siebie.
No to ładnie, nie?
No.
No jest mi bardzo miło. To jest bardzo, bardzo miło.
No. Także zakładaj nowy kanał i będzie miał nazwę Mama Da.
No. <laughs>
I, i teraz czytałem, kilka osób chce tu już przyjechać.
O, super.
O, no to świetnie.
Poczekamy.
Czekamy.
No ale to, to dopiero w poniedziałek. <laughs> No.
Ja myślę, że jak macie wadowski,
Ten kotek, co tutaj jest, jak przyjechałem, to jak tylko mnie zobaczył, to uciekał.
Nie ma, nie do pomywania.
A teraz coraz bliżej, coraz bliżej i nie ucieka.
Słuchaj, ja myślę, że na razie, Adi, nie będziemy się, nie będziemy się przejmować, zobaczymy, czy oni też mają swoje parówko.
Kicia. <laughs> Fajny.
No.
Po takim żarciu trzeba pochodzić, bo normalnie coraz cięższy będę. No to tutaj wchodzę na górkę i potem tam co położę. Bo tutaj widzę, leżą ludziska i gubią. Tu mam ładny sygnałek w końcu.
Hehe. Jest pięćdziesiąt groszy. Jest coś tu jeszcze? O, o. Kapsel. <laughs> pięćdziesiąt groszy i kapsel. Zabieramy to i to. I lecimy dalej. Koniec. Nie ma nic. pięćdziesiąt groszy to, to nie skarb. I warunków do poszukiwania bursztynu nie ma, bo nie ma śmieci. Dobrze. Idziemy do góry. Dostałem coś fajnego. Zobaczcie. Karmazyn i świeżutka makrela. Jeszcze ciepłe są. Niedawno były wędzone. Uciekać mogę stąd, to jest moje. Ale pachną zarąbiście.
Pstrąg, makrela.
Pstrąg, makrela, trewal, karmazyn.
Makrela, trewal. Tak, karmazyn. Tak swojsko robione w piaskach.
Świe, świeżutkie.
Tak.
Prosto z wędzarni. Smacznego wszystkim życzę. <laughs> A to ja będę jadł. Kotek do mnie przyszedł, dostał karmazynka trochę. Zobaczcie, jakie piękne mięsko. Coś fajnego. Nigdy nie jadłem tego. A, makrele jutro zjem. A jeszcze muszę kotkowi dać, bo już zjadł. Pierwszy raz jem takie coś. <coughs> Zero ości. Kompletnie zero, tylko grzbiet. I trochę z przodu były takie, o. Zarobista. Makrelka jutro będzie zjedzona. Ach, rarytasy. Parking powoli się zapełnia. Zobaczcie. Ta ryba, co była w tym koszyku, poszła. Także, ale jeszcze na jutro mam makrelę. Także wyżerka niesamowita. Karmazyn zarąbisty. Bez ości. Czas na kawę. Sprzęt przygotowany, więc trzeba zaczynać. Robimy kawę.
Słoneczko dzisiaj będzie wyjątkowo świecić mocno, także będzie się działo. Ognia! Jak się zaparzy, to się włączę. Patrzcie, jaki piękny poranek. Słyszycie te ptaszki? Ludzi full jest. Taka cisza poranna. Ósma godzina. Kawusia już jest prawie gotowa. Ostatnio czytałem w komentarzach, ktoś tam napisał, że kawy nie było. Jak mogło nie być, jak ja trzy kawy dziennie piję? No. Kawa zawsze jest. Dzień bez kawy jest dniem stracony. Człowiek nie wie, co robić, jak nie, jak nie ma w ręku kawy. Wszystko jest. Dzisiaj trochę morze zburzone, bo byłem, ale zapomniałem kamery. No, oczywiście w prawo i oczywiście wiadomo co. Smacznego. Jest upał. Ludzi coraz więcej przyjeżdża. Trzeba się chować do cienia, bo niestety słońce w moim wieku nie jest wskazane, żeby się wystawiać bezpośrednio na nie. Nie lubię zresztą leżeć w słońcu.
Gdzie widać, ale ja w prawo, zgodnie z zaleceniami.
Ktoś, ktoś tu normalnie profanację robi przy kawie.
<laughs> Trochę w prawo, trochę w lewo.
Cze, no i oblizać łyżkę przede wszystkim. A tutaj mamy coś do kawy. Od pewnej pani.
Pani Ewy, tak?
Tak, panie Ewa.
Pozdrawiamy panią Ewę.
Tak.
A tu celebrytka. Mama da.
Ewelina Szycha, mama da.
A tu też celebryta będzie.
B jak Andrzej.
Pozdrowienia dla was.
To jest uczeń Andrzeja Wajdy.
A tam nowy klient przyjechał. Cięcie.
Nie szaleję.
E, przyjdzie, przyjdzie, przyjdzie wiadomość, nie?
Nie szaleję.
Tak,
Jestem w pięknym miejscu. Myślałem, że tu będę oddzielony od świata, youtuberów, a tu każdy, zobaczcie. O, każdy.
Każdy w telefonie.
tak.
Jeden ma Samsung. Jaki masz telefon?
Realme.
I
iPhone'a.
iPhone'a. A ja bez telefona.
Ale ja nie na... A ja nie nagrywam. Ja tylko jemu przelew robiłam, to się nie liczy.
Nie, bo musi być internet. Znaczy musi być internet, bo my tu używamy, wiesz.
Aha.
Już się zastanawiam, czy pakiet, czy...
No to przepraszam, pomyliłem się.
No. <laughs>
Drużyna Mamy Da jedzie na zakupy.
Tak, jedziemy zobaczyć, co będzie.
Jeden zostaje na straży.
Tak, jeden będzie pilnować, a my jedziemy.
No.
Sprzęt mamy.
Musimy dużo yy, zero, zero procent kupić piwa.
Tak, musi być tak.
<laughs> Żartuję.
Tym się wchodzi.
Właśnie zakupy żeśmy zrobili. Tam nic nie ma takiego, co by można było wypić, ale Polomarket jest dobry. Nic mi nie płacą, ale tam trzeba zajechać za Polomarketem. Centrum. Zobaczcie, kurde, jadłodajnie.
Tak, bardzo ładnie tutaj jest. Lody można sobie kupić. Dobre lody mamy.
Dobre lody, zimne przede wszystkim. I tam statek piratów.
Idziemy tam.
A po co?
Nie, skoro leżało u ciebie za szybką.
Dostałem taki liścik. Panie Odyńcu, prosimy przekazać to Adrianowi. To ten pan.
Tak.
YouTuber zresztą. Piwko dla mnie? No, na lepszy wieczór. Pozdrawiamy i zapraszamy do Ostródy.
No wypijemy razem, wypijemy to piwko.
Dzięki. To jest to piwo czeskie.
Cytrynowe, wow.
Cytrynowe, bezalkoholowe. No, wiedzieli, że, że jestem, nie jestem alkoholikiem.
Zero. Że zero.
No, mniej niż zero. Je,
Idziemy na plażę protestować. <laughs>
jemy sobie kolację, a tu przychodzi
Zając, zając.
Zając.
zając poziomka.
Z wilkiem, z wilkiem.
E, no spóźnił się trochę, Wielkanoc trochę minęła, ale no w końcu dotarł.
Ale prezenty mile widziane.
Zając z wilkiem.
Cięcie. Cicho. Nie wiem, czy to słyszycie, ale powiem wam jedno. Tu jest taki jeden yy, szum, a tam u góry widać to, co właśnie to robi. Jak to się nazywa?
Jętki.
Jętki. Widzicie to? Dokładnie teraz widać. No kurde, pierwszy raz w życiu takie coś widzę. Ale kurde, tego jest tam. Przecież to, to takie malutkie. O.
Zobaczcie, dwa jeżyki. Jeden i tu drugi.
Ten pierwszy, ten pierwszy bardziej zainteresowany jest nami.
Jakie fajne.
O, już się schował, już za blisko.
Jerzyk i jeżyka. <laughs> Kurczę, nie widzi... w życiu dwa jeże nie widziałem.
Już pokazuję buźkę.
Promo <laughs> promocja. Jest jeszcze jakiś malutki? Kto ci tu Jak masz na imię? Jerzyk. Kurde, takich rzeczy to tylko tutaj można uświadczyć. Czas podsumować ten odcinek. Jestem akurat przy takiej tablicy. I gdzie jesteśmy? Parking leśny duży. A na tej to będzie mały i duży. Zobaczcie. Tu jest granica Piaski. Tu jest chyba granica morska, no. Także ten odcinek taki inny niż zazwyczaj. Pięknie tutaj jest, naprawdę. Ale trzeba stąd uciekać, <laughs> bo się za bardzo przyzwyczaję i będzie problem. Za dobrze tu dają jeść. Ale wrócę. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki w górę. Sorki, jestem w rękawicach, ale musiałem yy, po drodze posprzątać ten śmietnik, bo dziki swoje robią. Także do następnego.